To jest absolutnie normalne, że popełniasz błędy, że możesz się pomylić, że no to wiesz jak to, nobody's perfect.
Tak, trzeba to częściej dzisiaj, e, powtarzać w kulturze Instagrama.
Powtarzać. Chociaż też muszę ci powiedzieć, że właśnie w tejże kulturze to mówisz, że się przejmowałaś, że coś się potknęłaś, że dzisiaj to jest najwię- najbardziej cenne.
Mhm.
Potknięcia i takie zrobienie, o pomyliłam się i w ogóle to mówienie, że się pomyliłam, ojej nie, no muszę, to w ogóle natychmiast zatrzymuje widza, zatrzyma uwagę, bo, bo to, to jest bardzo dziwne też i to pozwala, to jest, to jest swego rodzaju pułapka, bo to pozwala troszeczkę tak rozwijać się w tym kierunku, a właściwie nie rozwijać się, tylko a okej, wszystko jest dozwolone.
Mhm.
Pomylę się, nie szkodzi, yy, będę trochę gorzej przygotowana, a to tam coś z, jakoś inaczej. Dzieje się coś takiego, dzieje się taka, w moim odczuciu, i poddajemy się takiej powierzchowności, a ta powierzchowność tak naprawdę nie jest dobra, nie jest fajna.
Mhm.
Bo tak samo można być intrygującym, zajmującym i tak samo można zatrzymać uwagę widza i nie być nudnym bez tej powierzchowności. To muszę powiedzieć, że, że tak nie za bardzo. I nawet się parę razy złapałam na tym, że mówię, a tak sobie zrobię rozmowę, no właściwie wszystko wiem o tej osobie, no po co ja, co ja się będę przygotowywać, no usiądę, pogadamy.
Mhm.
No ale nie.